Ja może powiem tak jak do szóstoklasisty, żeby zrozumieli, chciałem powiedzieć ośmiogwiazdkowcy, ale nie powiem, tylko powiem frajerzy. Proszę Państwa, 1 200 000 to podobno teraz poszło na te przekręty, tam pół miliona i tak dalej. Proszę sobie podzielić 1 200 000 na pół miliona, to jest 2400 beneficjentów. Głosowało na nich ponad 10 milionów. Tylko, czyli co czterotysięczny tylko z tych uprzywilejowanych został beneficjentem Tuska i jego bodnarowców. Czyli 4000 wyborców Platformy i całej tej koalicji będzie spłacać za jednego wybranego uprzywilejowanego. I czy oni o tym wiedzą, czy oni tak głosowali na taką Polskę i na taki rząd, na taką władzę, to jest raz. Ale idziemy dalej. Pani minister powiedziała, że już w tej chwili przyznano 824 tysiące tych dofinansowań. 824 tysiące, proszę sobie pomnożyć przez średnio, niech będzie pół miliona, ale na przykład firma te Alkotubki dostała 15 milionów, ale już liczę tylko pół miliona, to daje ponad 400 miliardów. To uczeń szóstej klasy potrafi sobie wyliczyć. Czyli te 824 tysiące daje ponad 400 miliardów. Proszę zauważyć, że zadłużenie już w tej chwili oficjalne jest ponad 1,75 biliona. To jest ponad 50 tysięcy na każdego Polaka. Teraz jak dojdzie te 400 miliardów, a do końca roku to pewnie jeszcze dojdzie ze 200 dzięki wspaniałym rządom Tuska i spółki, to się robi już w tej chwili z odsetkami. Proszę, to są pożyczki, to są odsetki od tego, to z odsetkami to już co najmniej bilion, a mnóstwo długu jest ukrytego. Był tak zwany rolowany ten dług i można już mieć w tej chwili przekonanie, że ten dług idzie w kierunku 1,5 czy nawet 2 bilionów. Czyli przeciętnie każdy Polak jest zadłużony i może być zadłużony od 100 tysięcy nawet do 200 tysięcy. Czy ludzie sobie z tego zdają sprawę? Czy wyborcy Tuska, namiestnika Niemiec w Polsce, którego zadaniem i zleceniem jest doprowadzenie do bankructwa Polski, bo wtedy będzie można oddać lasy i nasze wspaniałe surowce, które mamy, ogromną ilość tych surowców. Idzie wszystko w tym kierunku. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest właśnie sprawa Roberta. Czyli KPO to jest po prostu szpilka w wielkim stogu siana. Jeśli chodzi o Roberta, dlaczego on jest tak gnębiony? Proszę Państwa, dlatego, że my mamy od lewa do prawa, wszyscy to dzisiaj realizują Magdalenkę 1988, największą zdradę tysiąclecia Kiszczaka i jego tajnych lewackich współpracowników, w większości tajnych współpracowników UBSB.
Do dzisiaj to jest realizowane, bo proszę zobaczyć, że wtedy i wtedy zostało zagwarantowane. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. To jest doktryna Kiszczaka. Bezkarnie rozkradniemy majątek narodowy Polaków. I trzecia sprawa. Wszelkie urzędy, sądy, prokuratury, sejmy, senaty, uczelnie, media, biznes będą zawsze do końca w naszych rękach. I do dzisiaj mamy taką sytuację po 37 latach od Magdalenki, że my jako naród, jako Polacy i wszyscy, włącznie z politykami, wszyscy mają się taplać w gnojowicy i trwać w chocholim tańcu. Jest jedna grupa tylko w tej chwili niekoncesjonowanych działaczy opozycji antykomunistycznej zlustrowanych przez IPN, grupa ludzi. Czy wiecie Państwo, że 4 lipca w zarządzie Solidarności w Gdańsku doprowadziliśmy do konferencji wielogodzinnej pod tytułem Od Stalina, Bermana i Bieruta do Tuska, Giertycha i Bodnara. Kto z Państwa o tym wie? Rączka do góry. O, tak działają media po 37... O, jest jeden pan. Tak działają media po 37 latach od Magdalenki. Dzięki Magdalence. I obalenie Magdalenki musi wreszcie nastąpić, bo to co jest, to są logiczne konsekwencje. Nikt nie chce, nikt nie chce. Dlaczego Roberta tak gonią? Dlatego, że w Polsce, w kraju katolickim mamy ustawę nadużywaną, karzącą za tak zwany rasizm, ksenofobię i antysemityzm. A nie mamy ustawy karzącej za antypolonizm i antykatolicyzm. Gdybyśmy mieli taką ustawę, którą powinniśmy mieć od 37 lat, to zanim Robert był na sali sądowej, to te wszystkie jakieś babci Kasie, Srasie, te inne, te błyskawice, te jakieś wściekłe macice, to by siedziały w więzieniu. On by nigdy w życiu w normalnej Polsce, nie magdalenkowej, on by nie miał żadnej rozprawy. On byłby bohaterem, on dostałby nagrodę od rządu, nagrodę finansową czy wysokie odznaczenie państwowe. Ale mamy Magdalenkę realizowaną do dzisiaj. Wiecie Państwo, że jest program dla Polski właśnie obalenia Magdalenki. Bez tego my nic nie zrobimy. Będziemy tylko, tak jak mówię, w chocholim tańcu i będziemy się przekrzykiwać, mówić, a ukradli miliard, ukradli 10 miliardów. To nie o to chodzi. My nie odzyskamy Polski, nie odzyskamy niepodległości, którą utraciliśmy 1 września 1939. My do dzisiaj tej niepodległości nie odzyskaliśmy. I na koniec w tym programie obalenia Magdalenki jest również lustracja, dekomunizacja, deubekizacja. PiS z tym nikt nic nie zrobił, ani Konfederacja. Wszyscy o tym wiedzą.
Także było tam rozwalenie sądów, prokuratur, powołanie nowych sędziów i prokuratorów z RP, zlustrowanych, bez staliniątek, bez resortowych dzieci. A tak dzięki Magdalence to do dzisiaj rządzą pomioty fizyczne lub i mentalne UB-ków, SB-ków. UB-sy teraz, SB-cy dostali po 1,5 miliona jednorazowo i mają przywrócone emerytury po 10 tysięcy pewnie, czy 12 i więcej. Dziękuję bardzo. Także.